Halo, halo, witam najlepszego redaktora.
Witam serdecznie przyszłego mistrza, bardzo miło słyszeć. Kopelat, jak to mawiają.
Mi również, co tam? Kopela, tak, co tam słychać?
No. To ja będę pytał, co tam słychać. U mnie dziękuję, jakoś pomalutku się toczy. A co tam słychać u ciebie, opowiadaj lepiej.
No, mnie też pomalutku się toczy, wczoraj nam zgubili bagaże, ale na szczęście dzisiaj je przysłali już na mnie, bo już byłaby lipa trochę, byliśmy, tylko majtki mieliśmy, znaczy ja miałem majtki na zmianę, bo Peter nawet majtek nie miał na zmianę, <laughs> ale miałem jeszcze jakieś nowe, <laughs> to mu pożyczyłem. <laughs>
<laughs> Ale pasują, rozumiem, rozmiarowo, pasują, to dobrze.
No, pasują, pasują. No, mam taki duży sprzęt, że <laughs> na wszystkich moje majtki by pasowały. <laughs>
No to fantastycznie. Ale wiesz, to jesteś w takim klimacie, że tam więcej niż majtki w zasadzie to nie potrzeba za wiele, no.
No, tak, znaczy jest ten.
Zimno?
Zimno nie jest, <laughs> jak w Polsce na pewno, ale jest trochę zachmurzone.
<laughs> Mhm.
Zachmurzony ten, ale jest spoko i tak jest dobrze, nie?
To rozumiem, bo tam pisałem, słyszałem, widziałem, czytałem, że właśnie mówiłeś o przygodach, to przede wszystkim przygody polegały na tym, że poza majtkami niewiele więcej wam zostało, jeśli chodzi o waszą podróż, tak? Nie było żadnych innych jakichś potężnych problemów, tylko bagaże.
Tak. <laughs> Tak, dokładnie, dokładnie. Bagaże tylko, no.
Tylko jaż, no właśnie.
Tak, wszystko dobrze. Nie, mówię, że tu Reebok się nami zajął, dał nam jakieś ciuchy od razu, to nie było źle, jakoś mogliśmy to przeżyć.
No to widzisz, jednak wyszło na dobre, czy jednak sponsor to jest sponsor, co by nie powiedzieć. Ja pamiętam, że a propos tak w ogóle Brazylii, to tam kiedyś flagę tak mocno sobie eksponowałeś, to już wtedy coś było wiadomo, że będziesz w Brazylii walczył, czy to tak wyszło wtedy trochę przypadkowo, co?
Nie, tak po prostu flagę, bo akurat lubię Brazylię, lubię ten kraj, więc tak było sobie z flagą.
Tak.
Myślę, że Brazylia, Jamajka to moje takie ulubione, ulubione kraje, w których lubię przebywać, w których będę przebywał.
Jamajka? Jamajka, ale w Jamajce chyba jeszcze nigdy nie byłeś.
No nigdy nie byłem, ale niedługo będę.
No tak, to już będzie stać wtedy, kurczę, na Jamajkę tam się przeprowadzić, jak Lennox Lewis zupełnie, oczywiście.
Przygotowuję się. Tak.
Wiesz co, to w takim razie, skoro o tej Jamajce i o tych wszystkich egzotycznych jakichś tam przylądkach, to ja sobie pozwolę zapytać, bo tak, ty to rzeczywiście wylądowałeś ostatnio dość mocno egzotycznie. Ta Tajlandia to tak, znaczy wiem, dla ciebie to już nie jest egzotyka żadna. Tam się już naprawdę zadomowiłeś, można wręcz powiedzieć. Można tak powiedzieć?
No można tak powiedzieć, ale już wszystko się pozmieniało troszeczkę i już będę się przeprowadzał <laughs> w trochę inne miejsce niż Tajlandia.
Jamajka jednak?
Ale tak, nie będę przeprowadzał się do Miami, ale jak na razie po walce lecę do Teksasu.
Do Teksasu? A co tam będziesz w Teksasie robił?
Takie plany. No jestem umówiony z Chuckiem Norrisem.
A widzisz, <laughs> strażnik Teksasu, czyli jednak wszystkie te nauki pobrane w Tajlandii się sprawdzą w Teksasie, rozumiem, no dobrze.
Tak.
Do Teksasu będziesz tam leciał i tam co?
Tak, dokładnie.
Tam jakieś potem plany takie bardziej wypoczynkowe po tej walce?
Tak, bardziej takie prywatne, wypoczynkowe, ale już w styczniu, myślę, że na koniec stycznia przeprowadzam się do Coconut Creek, tam blisko Miami i będę już tak można powiedzieć zawodnikiem American Top Team i tam będę mieszkał, tam będę trenował i tak myślę, że już moje podróże i szukanie wrażeń i szukanie nowych rzeczy, nowego treningu się zakończy jak na razie i zostaję w American Top Team. Tam będę się szykował do swoich walk i tam mieszkał.
Czyli ostateczna decyzja zapadła, można podsumować, że teraz już będzie Krzysztof Jotko oficjalnie, nieodwołalnie i jednoznacznie zawodnikiem American Top Team.
Dokładnie, zmieniłem Poland Top Team na American Top Team, tylko tego tam nie pisz. <laughs>
<laughs> Dobra, spróbujemy to wyciąć. Wiesz co, to w takim razie, no co, to American Top Team bardzo mocno będzie taki, no może nie bardzo mocno polski, ale w dużym stopniu, no bo wiadomo, że i Joanna Jędrzejczyk do ciebie tam gdzieś dołączyła, tak powiedzmy, bo ty byłeś tam jakby wcześniej troszeczkę, prawda, gdzieś tam trenowałeś. No to z Joanną razem będziecie stanowili o takim polskim odłamie American Top Team, rozumiem.
No, założymy tam polski American Top Team.
<laughs> Czyli Poland American Top Team, no to się...
<laughs> Niedługo nie, się śmieję. Tak, nie, się śmieję oczywiście, ale tak samo jak dla mnie, jak i dla Asi bardzo się tam spodobało. Jest naprawdę bardzo dobry, dobry klimat, ludzie są przyjaźni, jest miło, miło, trenerzy są naprawdę na wysokim poziomie i tych trenerów jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Jest około 20 trenerów, albo nawet więcej, żebym nie skłamał. I myślę, że każdy zawodnik, który tam przyjeżdża, dopasuje sobie trenera do swoich umiejętności, do swojego stylu walki, więc nie mam tam naprawdę, No mam tam wszystko, co potrzebuję. Najlepszych sparring partnerów, najlepszych trenerów, najlepszą pogodę, więc czego chcieć więcej.
Tak obserwując, to tam i Junior Dos Santos, i Hector Lombard gdzieś tam się pojawiali przy okazji tych twoich treningów, można to było zobaczyć. Tak jak się patrzy na to, to chyba rzeczywiście troszeczkę, ja wiem, taka zupełnie zmiana, ja wiem, galaktyki, jeśli chodzi o w ogóle twój jakby stan teraz w MMA. Bo to same największe gwiazdy.
No myślę, że jeżeli walczysz z najlepszymi, to musisz trenować z najlepszymi, tak? Więc jeśli trenuję na co dzień z Dos Santosem, Hectorem, czy George'em Masvidalem, czy Rudolfem Vieirą, którym teraz bardzo dużo, bardzo dużo trenowałem przed tą walką, bo wiadomo, że Thales jest parterowym zawodnikiem i jego główną bronią będzie parter, więc na pewno będzie chciał mnie sprowadzić do parteru, więc bardzo dobrze przygotowałem się do tej walki parterowo, trenując z Rudolfem Vieira. Rudolfa chyba nie muszę przedstawiać, jest jednym z najlepszych chyba na świecie i w planecie, najlepszym specem od jiu-jitsu, więc myślę, że jestem gotowy na parter Thalesa.
No właśnie, skoro nawiązałeś do tego, to chwilkę przy tym pozostańmy. Mówisz o tym, że twój rywal przede wszystkim, zresztą tak to się rzeczywiście układa, no jest zawodnikiem, który w tym parterze najwięcej może ci sprawić kłopotów. Właśnie, czy może ci sprawić najwięcej kłopotów, czy nie? Jak się czujesz przed tą walką? Jak czujesz te swoje przygotowania, także parterowe przed tym pojedynkiem? Jak przebiegały? Czy jesteś z nich zadowolony?
Myślę, że czuję się bardzo dobrze, jestem dobrze przygotowany i mój parter również nie jest zły, więc no ale oczywiście pierwsze co, żeby do tego parteru doszło, to jeszcze musi mnie przewrócić, tak?
No więc właśnie, a twoja tutaj stójka ostatnio robiła naprawdę wrażenie, wręcz bym powiedział powalające, przede wszystkim jeśli chodzi o twoich rywali, to powalające wrażenie robiła.
Ale to też...
Czy tak samo, rozumiem, że to jest
No i zostańmy przy mojej powalającej stójce i do tej walki też bardzo dużo trenowałem. Stójki, zapasów, ogólnie wszystko trenowałem i chcę zostać przy tej stójce i pokazać dla Thalesa polską siłę w Brazylii.
polska siła w Brazylii, to byłoby fajne rzeczywiście ją tam zobaczyć. Thales Leites, jeszcze tak tylko na chwileczkę do niego nawiążę, to zawodnik, który miał swoją jakąś tam pewien okres przygody z UFC, potem zniknął z UFC, potem chociażby przegrał z Mattem Horwiszem, nieistotne, w każdym razie wrócił do UFC. Zawodnik, który tam no, już troszeczkę w tym UFC znaczy. Ty wskoczyłeś do pierwszej piętnastki jeszcze przed pojedynkiem z tym zawodnikiem. To oznacza, że jeśli ewentualnie z Thalesem Leitesem uda ci się wygrać, w ogóle uda ci się zwyciężyć, to będzie jakiś kolejny znaczący skok, jeśli chodzi o twoją pozycję w tej organizacji?
Myślę, że tak, że cały czas pnę się do góry malutkimi kroczkami. Wpisuję sobie zwycięstwa do mojego rekordu i w sobotę dopiszę kolejne zwycięstwo. Thales jest chyba bodajże 10 albo 11 w rankingu, więc mam nadzieję, że jeśli z nim zwyciężę, to zamienimy się miejscami i będę już coraz bliżej do pasa, coraz bliżej, Jacku, coraz bliżej.
No fajnie, ja na to czekam strasznie mocno i czekam na tą twoją walkę w Stanach, bo przecież też o tej walce zawsze mówię, że chciałbyś w Stanach zawalczyć, a na razie jeszcze ci się nie udało.
No na razie mi się jeszcze nie udało, walczyłem blisko Stanów w Kanadzie, teraz walczę w Brazylii.
No właśnie.
No mam nadzieję, że już niedługo, niedługo dotrę do tych Stanów.
<laughs> Dotrzesz do Stanów.
<laughs> Zawalczę w Stanach, no ale to...
Tak jest, no to przeprowadzasz się, będziesz miał bliżej.
Tak, dokładnie, no ale to nie ode mnie zależy, wiadomo, ja bym chciał bardzo walczyć w Stanach, ale to już musi z tym pytaniem do Dany White'a i całej ekipy UFC.
Jasne. Jeśli ekipa UFC mnie słyszy, to ja bym prosił, może spróbujemy kiedyś tam jeszcze z Danem White'em się połączyć. Ale dobra, na razie jesteśmy z tobą. To w takim razie, skoro jesteśmy z tobą, to jeszcze cię podpytam, bo w Stanach walczyła polska bardzo mocna kobieca ekipa. Joanna Jędrzejczyk kontra Karolina Kowalkiewicz. To była walka, no taki troszeczkę twojej koleżanki jakby z teamu, zawodniczką inną, którą też pewnie dobrze znasz. Powiedz, jak tą walkę oceniasz, jak tą walkę przeżywałeś, bo tak widziałem, że na Facebooku jednak team, że kibicowałeś Joannie, tak to można było takie wywnioskować, takie można było odnieść wrażenie.
No kibicowałem Joannie, ponieważ można powiedzieć, że lepiej ją znam, jest praktycznie prawie z tej samej miejscowości co ja. Trenowaliśmy w tym samym klubie, widziałem jej przygotowania, więc byłem po stronie Joanny, ale oczywiście nic nie mam do Karoliny i kibicowałem dla Joanny, ale oczywiście patrzyłem obiektywnie na to, że niech oczywiście wygra lepszy, tak? Karolina postawiła się bardzo dobrze Asi. Myślę, że to najmocniejsza walka i najtrudniejsza walka była dla Asi. No Asia ją zwyciężyła o mały włos w czwartej rundzie mogła się ta walka zakończyć, ale Asia jest tak doświadczona i to jest prawdziwy, prawdziwy gangster, jak to mówił Tyron Woodley, i wytrwała to i no, można powiedzieć, że walka była wyrównana, ale z większą przewagą dla Asi.
No tak to rzeczywiście wyglądało, zresztą punktacja sędziowska tutaj nie pozostawiała żadnych złudzeń. Teraz no też mamy nadzieję, że jeśli nawet ta walka gdzieś tam się potoczy na całym dystansie, no właśnie, będzie cały dystans z Thalesem Leitesem?
<laughs> Oby nie, bo słabo trenowałem i nie mam kondycji na cały dystans. <laughs> Nie, powiem ci tak, że zobaczymy, co będzie. Ja nigdy, nigdy nie planuję czegoś, bo wszystko może się zmienić. Nie mam żadnych game planów, po prostu chcę dobrze zawalczyć, chcę udowodnić, że pasuję do UFC, top 15 UFC. Oczywiście, że jeśli znajdę szansę, zobaczę szansę do skończenia tej walki przed czasem, to ją skończę. Tak, ale wiem, że muszę być bardzo ostrożny i za bardzo nie wchodzić z dużą ilością ciosów w Thalesa, bo Leites będzie tylko czekał na mój błąd i sprowadzenie mnie do parteru, więc będę bardzo ostrożny, szybki jak zawsze. <laughs> I co? No i oczywiście zwyciężę ten pojedynek.
No to oczywiście bardzo mocno liczymy. Tak jeszcze na koniec tylko cię podpytam. Rozumiem, że już te Stany to jest taki teraz pomysł na to, żeby już tam na stałe jakby pozostać. Raczej w Polsce nie będziemy cię widywać. W tym momencie zostajesz już tam tak bardzo mocno zadomowiony, jeśli chodzi o te Stany.
No myślę, że tak, że zostaję w Stanach i jak mam być mistrzem, to tylko trenując z najlepszymi klubami, trenując z mistrzami, tak? Więc nie znam innej odpowiedzi na to pytanie.
Powiedz mi tylko jeszcze tak, tam przyjeżdżają od czasu do czasu, wpadali przynajmniej tam w Tajlandii, widziałem Arkadiusz Jędraczka. Teraz chyba Damian Stasiak jest gdzieś tam z tobą, był z tobą, trenował, tak? Przy okazji, dobrze gdzieś tam podpatrzyłem, czy był tam, ma być?
Tak, przy moim pobycie w Tajlandii przyjechał Arek Jędraczka. Przygotowywał się tam do swojej walki na PLMMA, którą wygrał. I sam zobaczył, jak się trenuje w ciepłym klimacie i zobaczył, że naprawdę gdy jest ciepło, możesz trenować o wiele więcej, nic cię nie boli, czujesz taki komfort, że czasami to trenujesz za dużo i nie wiesz, kiedy przestać. Był dobrze przygotowany, wygrał swoją walkę. Z Damianem Stasiakiem się nie widziałem, akurat przed jego przyjazdem ja już byłem w American Top Team, więc można powiedzieć, że się minęliśmy.
Minęliście się. Słuchaj, Krzysiek, dobra, to w takim razie przypuszczam, że jak tam będziesz bardziej już w Stanach tak zasiedziały jeszcze, to pewnie też będą tam cię odwiedzać jacyś koledzy z polskich teamów, bo jak rozumiem, nie ze wszystkimi jesteś w polskich teamach jakoś tam skonfliktowany.
Myślę, że tak, że zawsze mam przyjaciół.
Masz przyjaciół, <laughs> to nie jest tak, że ze wszystkimi tam się nie lubisz, prawda?
No oczywiście, ja zawsze jestem sympatyczny dla każdego, kto jest sympatyczny dla mnie, więc myślę, że wszyscy mnie przywitają, jeśli bym chciał potrenować w Polsce.
Super w takim razie. Słuchaj, to mamy nadzieję, że uda ci się tu jeszcze wpadać od czasu do czasu. Życzymy ci powodzenia w tej walce najbliższej w Brazylii. Ściskamy mocno kciuki i potem jak będziesz układał to swoje życie w Stanach, to dawaj czasami znać, żeby można było pogadać. No i żeby ci bagaże nie ginęły. O, tego też ci życzę w sumie.
<laughs> Dobrze, Jacku, dobrze, będę dawał znać. Będziesz czuwał nad moimi bagażami, żeby już mi więcej nie zginęły.
Super. Tak jest. Powodzenia w takim razie. Dziękuję bardzo.
No, dzięki, Jacku, trzymaj się tam, zdrówka.
Tak jest. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam.